Jeszcze dawno w media toczyła się ciekawa dyskusja, czy powinniśmy chrześcijanie lubić wszystkich jednakowo, czy na przykład bilsze rody i w potem співвітчизників, a wże potem resztę ludzi. Więc, powiedzmy z nachodem w słowach Jezusa z Ewangelia Lidzichniego Ewangelia. Lubić jeden odnowo, jak ja polubił was. Zresztą dla nas jest Chrystus jaki obdarowuje każdą z nas to ją miłości i to ją a jak to moje wyglądać w naszym życi? życiu Jezus także wskazuje nam na dobrogo Samarianina, który dopomógł na półmrtwemu człowiekowi co trapy wsiają mu na szlachu. dopomógł bo same w tej konkretny moment było potrzebno żeby same win простягнув йому руку допомоги.